Hej, cześć, tu Zabawy Bartka. Dzisiaj w programie będzie druga część naszego żółwia. Znaczy nie żółwia, tylko tego. Rybki. Oto pierwsza część rybki już jest.
Mm.
Oto teraz druga. A, a druga tato na jaki kolor? Też na zieleń?
Jak sobie pan życzy, proszę pana.
To twój wybór.
To nie wiem, jakiś inny może.
Chociaż jak zaczęliśmy zielonym, to może już na nim skończymy.
Wy, wy, wiecie, ile ja tych części zrobię? Zrobię ich tyle, żeby zrobić te wszystkie szablony. To dużo wyjdzie. U Euzebiusza tata mu pomagał, a ja robię to samodzielnie. A, jak oglądaliście film Okiem Fabiana, że tata Euzebiusza go bije, no to, be, no to wejdźcie na kanał Euzebiusz, no i tam wyszedł cztery dni temu nowy film, gdzie jest tam tylko, na, gdzie jest tam taka scenka i jest napisane: nikt nie może nikogo bić. Ojej. Ale, ojej! Pobrudziłem się tym, ale na szczęście nie poszedłem do tego piekarnika trzy D. Bo ja tam nawet się nie zmieszczę, ale to moja ręka się zmieści. Ale żeby tam weszło, no to ja bym musiał ją sobie uciąć. Uff.
Oj, oj. W następnym odcinku to spróbuję połączyć, a w tym wkładam to do mojego trzy D Makera. O! Przejmuję na chwilę kamerę. <laughs> To, co ja robię, reklamują w telewizji. Fajnie. Dlatego ja nagrywam przy telewizorze, bo czasami może być to, co ja nagrywam. Ten. Mm. A, to włączamy. No i obserwujcie nasz kanał i wciśnijcie czerwony guzik i komentujcie.